Nagroda ta jest dla nas podsumowaniem ponad piętnastoletniego rozwoju na rynku Polski i współpracy z partnerami handlowymi. Ta nagroda jest dla nas bardzo ważna. Jesteśmy dumni, że to, co robimy, ma wyraz w tym, że otrzymujemy te nagrody. Dziękuję bardzo. Otrzymujemy nagrodę, która jest dla nas informacją, że współpraca z naszymi dostawcami, którą wypracowaliśmy przez piętnaście lat, jest bardzo dobra.
Bardzo dziękuję organizatorom, bardzo dziękuję przede wszystkim Państwu, którzy głosowaliście po raz kolejny na, na sieć Intermarché. Tak sobie myślę, taka podpowiedź do organizatorów, może trzeba stworzyć coś na kształt Super Wiktora dla nas, bo tak regularnie zdobywamy tą nagrodę. Jeszcze raz bardzo dziękuję Państwu wszystkim, którzy na nas głosowaliście, bo to jest wielkie wyróżnienie. To daje bardzo dużo satysfakcji nie tylko mnie, ale całemu zespołowi.
Tu wiele padło o tym, co to jest lojalność, jak się ją pozyskuje. My ją budujemy od piętnastu lat, spotykając się co roku, tworząc razem z naszymi partnerami wartość dodaną z oferty. Ranking pokazywał, że wygraliśmy we wszystkich kategoriach. Nie przeszkadza nam to, że dobrze oceniacie nasze warunki, bo my pracujemy również na waszą rentowność. Bardzo dziękuję za zaufanie, bardzo dziękuję za wasze głosy. To jest wyjątkowa nagroda, która jest przyznawana nie przez klientów, ale przyznawana przez partnerów handlowych, bo nie da się zbudować relacji bez zaufania.
Ta nagroda otrzymujemy ją po raz piąty. W imieniu swoim, firmy, a w szczególności działu zakupów, bo to tak naprawdę jemu należy się ta nagroda, jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Ciąży na nas duża odpowiedzialność i zaspokajamy te potrzeby klienta najlepiej, jak potrafimy. Chcemy dla klienta być małym sklepem, ale zaspokajać duże potrzeby. Dostawca i producent to nasz również klient, ale jak pokazuje ten ranking, to już nie tylko klient, ale przede wszystkim partner. I za te głosy bardzo dziękuję.
I w ten sposób dotarliśmy do momentu, w którym wypadałoby wśród zwycięzców wybrać zwycięzcę. Detalistę roku dwa tysiące piętnastego wybranego głosami, opiniami dostawców i partnerów. Gorące brawa i gorący i duży aplauz dla Sieci Biedronka, która dołącza do listy, zdobywając tę nagrodę.
Gratulując wszystkim wygranym w tej konkurencji szerszej już, bo wszystkich sieci, dziękując za twardą rywalizację, muszę złożyć pewną deklarację. Jesteśmy tu po to, żeby wrócić na to miejsce. Żeby w tym rankingu również tą koronę co roku zabierać wam, naszym konkurentom. Dziękuję pięknie.